Przeskoczenia, także troszkę bardziej to jest męczące. Pierwszy zawodnik. Biegiem, biegiem, biegiem. Rozbiegaj się, rozbiegaj. Poszli ostro, ostro, poszli, poszli ostro. Kręćmy do przeminięcia, tak. Nalot tak zwany. Równoważnia, tak, do pokonania i przeszedł, i przeszedł. Tu trzeba ścianę połamać. Przełamał ją, przełamał. Zawodnik numer 7. I to naprzód. Wykonanie zadanie bezkolizyjne. Każdy zawodnik wykonał swoje czynności określone w regulaminie. Dla zawodników Ochotniczej Straży Pożarnej troszeczkę to jest, jak mówiłem na wstępie, inny regulamin, bardziej trudniejszy, wymagający praktycznie większej sprawności w celu przeskoczenia ściany 1,70 m i równoważni 6 metrów, płotek lekkoatletyczny.
Nagrywasz?
Wszystko się udało to w miarę wykonać bez zastrzeżeń.
Masz arkę?